Jeju, zaraz egzaminy, a potem co? Gdzie ja mam pójść do szkoły? Każdy mnie pyta, no gdzie idziesz? Ale skąd mam wiedzieć? Dobra, zdążę się jeszcze zdrzemnąć.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my
Hej, wiesz, co tutaj się dzieje?
Co? Nie, nie mów do mnie, teraz dostałem czwórkę z trygonometrii.
hand. In other words, darling, kiss
Wiesz, co ile miesięcy chemik jeździ na wakacje?
No.
Co dwa.
me. Fill my heart with song and let me sing
Dobre. A wiesz, co robi matematyk w kinie?
No co?
Szuka miejsc zerowych.
Ojej, to było dobre.
all I long for, all I worship
Jeju, jutro piątek. Jeszcze tylko sprawdzian z układu oddechowego, dwie kartkówki z W O S-u, czasowniki nieregularne z angielskiego, korki z hiszpańskiego, kółko chemiczne i fajrancik.
Czy mam za dużo korków? Nie. Dziś tylko z chemii, biologii, matmy, polskiego i niemieckiego.
A czy ciężko było się dostać do tej szkoły?
Wszystkie egzaminy napisałam na sto procent, ale to podstawa, nie muszę chyba o tym mówić.
A czy jest tutaj miejsce dla jakichś słabszych jednostek?
Nie, nie, nie. Tu chodzą tylko wybrańcy, przecież to elitarne liceum.
To tylko sen, jak jest naprawdę, sprawdź dwudziestego ósmego maja.